Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy w laboratorium 15 cywilizacji. Przybyło przyglądać się, co dla człowieka jest czynione. I zapraszamy ci dwie osoby. Pierwszy jest Ethan Tyler, hasło miłość, i druga, następna jest Elizabeth, hasło kochanie. Zapraszamy pierwszego, Ethan Tyler. E T H A N zweite T A Y L E R.
E T H A N T A Y L E R. Okay. <clears throat> Gut, er ist auf dem Tisch. Der Scan ist jetzt am Körper.
Ukazał się już tam na stole. Skan wziął namiary ciała
Und jetzt sieht man halt den Knochenbau.
i ukazał się cały układ kostny.
Jetzt sind es 5 von Gelenk, also von der Wirbelsäule 5.
5 rozbłysków na kręgosłupie zniknęły w świetle. Te części, te kręgi
Okay, die fügen sich wieder ein.
ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Fingergelenke, wo aufgeblinkt sind.
Rozbłyski na wszystkich, na dłoniach stawy. Rozbłyski, dłonie zginęły, <laughs> nie zginęły, zniknęły w świetle. Moment. Op.
Okay, gut, die Gelenke von Finger wieder ein.
Das habe ich so. Już się ukazały dłonie
Jetzt sind es die Fußgelenke, wo aufblinken.
i stopy rozbłysnęły. Wszystkie te stawy zniknęły w świetle.
Jetzt beide Kniegelenke blinken auf.
Ukazały się z powrotem teraz kolana, rozbłyski na kolanach zniknęły w świetle.
Okay, die Kniegelenke fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Hüftgelenke, wo aufblinken.
Biodra rozbłysnęły obydwa, zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die komplette Muskulatur.
I teraz się cała muskulatura ukazała.
Die komplette Nackenmuskulatur.
Na karku rozbłyski, te muskuły zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Die komplette Rückenmuskulatur blinkt gerade auf.
I cała muskulatura na plecach rozbłysnęła, zniknęły w świetle te muskuły.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt tut die komplette Oberschenkelmuskulatur aufblinken.
I na udach rozbłyski zniknęły w świetle.
Die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die komplette Bauchmuskulatur, wo aufblinkt.
Na muskuł brzuszny rozbłysnął, zniknął w świetle.
Die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt <clears throat> sieht man die ganzen Sehnen und Bänder.
I teraz ukazały się wszystkie ścięgna.
Die Füße blinken gerade als erstes auf.
No, na obydwu nogach ścięgna, na stopach zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das sind die Hände, die Hände.
Na ścięgna na obydwu dłoniach rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
I teraz się ukazały organy wewnętrzne.
Am Gehirn sind es jetzt zwei Teile, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na mózgu, zniknęły te części w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazał się cały mózg z powrotem.
Jetzt sind es zwei Lymphknoten im Hals, wo aufblinken.
Na szyi dwa miejsca na układzie limfycznym rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
I teraz się ukazał cały system krążenia krwi razem z sercem.
Das sind jetzt sechs Teile, wo aufblinken.
6 rozbłysków na żyłach. Zniknęły te miejsca w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile am Herz, wo aufblinken.
I dwa małe rozbłyski na sercu zniknęły. No, serce zniknęło w świetle.
Fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen, wo aufblinkt.
I żołądek rozbłysnął, zniknął w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Bronchien, wo aufgeblinkt ist.
Na oskrzelach rozbłysk. Oskrzela zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Es sind die drei Teile von der Leber, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski na wątrobie i te części zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es nochmal 4 Teile vom Darm, wo aufgeblinkt sind.
Na cztery rozbłyski na jelitach. Te miejsca zniknęły w świetle.
Es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das ist ein Teil von der Prostata, wo aufgeblinkt ist.
Na prostacie mały rozbłysk. Prostata zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man halt das komplette Nervensystem.
I teraz cały układ nerwowy się ukazał. Jakiś kotek kicha.
Das sind zwei Teile, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski. Zniknęły te miejsca w świetle.
Es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man die komplette Haut.
I teraz skóra w całości się ukazała.
Das sind 5 Teile, wo aufblinken.
5 rozbłysków. Zniknęły te miejsca w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem cała skóra.
Jetzt geht der Scan weg.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt noch da, hat tränende Augen,
Usiadł sobie na stole. Ma łzy w oczach. Bardzo wzruszony.
freut sich, bedankt sich.
Cieszy się. Składa podziękowania, zszedł ze stołu.
Jetzt verabschiedet er sich und er geht durchs Portal.
Żegna się. I w portalu zniknął. Połączył się z ciałem fizycznym. Cieszymy się. Następnej osobie została pomoc udzielona. Ja do kamery. Zapraszamy następną osobę. O, <laughs> teraz wiecie. Dobrze. Zapraszamy teraz Elizabeth. E L I
E L I Z A B E T H.
Z A B E T H. Elizabeth.
Okay, es liegt da, das Scan fährt über der komplette Körper.
I już się ukazała na stole. Skan bierze namiary.
Man sieht den Knochenbau.
I cały układ kostny ukazał się.
Und es sind 3 Teile von der Wirbelsäule, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski na kręgosłupie zniknęły w świetle te kręgi.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Handgelenke, wo aufgeblinkt sind.
Te nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Hüftgelenke gerade, wo aufgeblinkt sind.
Biodra obydwa rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man die komplette Muskulatur.
I teraz cała muskulatura się ukazała.
Die Nackenmuskulatur blinkt auf.
Kark, rozbłysk, te muskuły zniknęły w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Stränge im Rücken von der Muskulatur, wo aufblinkt.
Cztery rozbłyski przy kręgosłupie w tych muskułach. Te części zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt die Oberarmmuskulatur, wo aufblinkt.
Na bicepsach w obydwu rękach rozbłyski zniknęły w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die komplette Bauchmuskulatur, wo aufblinkt.
I muskuł brzuszny rozbłysnął, zniknął w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Tut die Blasenmuskulatur aufblinken.
Ten muskuł, który reguluje moczem, rozbłysnął, zniknął w świetle.
Die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist die Wadenmuskulatur, wo auch aufblinkt.
Łydki rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Teraz ukazały się wszystkie ścięgna
Die Sehnen und Bänder an der Hände.
i na obydwu rękach ścięgna rozbłysnęły i dłoń zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz wewnętrzne organy się ukazały.
Jetzt sind es 5 Teile vom Gehirn, wo aufblinken.
5 rozbłysków na mózgu. Te części zniknęły w świetle.
Jetzt fügen sie sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die kompletten Nebenhöhlen, wo aufblinken.
I zatoki rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt blinkt gerade die Schilddrüse auf.
Na tarczycy rozbłyski. Zniknęła tarczyca w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man den kompletten Herzkreislauf.
I teraz cały układ krwionośny się ukazał.
Das sind 6 Teile, wo aufblinken.
6 rozbłysków na układzie krwionośnym zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt blinkt gerade ein Teil vom Herzen auf.
I na sercu mały rozbłysk. Ta część zniknęła w świetle.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen wieder, wo aufblinkt.
I rozbłysk na żołądku. Żołądek zniknął w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das sind zwei Teile vom Darm, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na jelitach. Te miejsca zniknęły w świetle.
Fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist jeweils von der rechten und linken Nierenteil.
Na obydwu nerkach małe rozbłyski zniknęły w świetle.
Fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das ist ein Teil von der Gebärmutter, wo aufblinkt.
Na macicy rozbłysk. Ta część zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Sieht man das komplette Nervensystem.
I cały system nerwowy się ukazał.
Da ist nur ein Teil, wo aufblinkt.
Jeden rozbłysk jest, ta część zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man die komplette Haut.
I skóra w całości się ukazała.
Das sind drei Teile, wo aufleuchten.
Trzy rozbłyski, te części zniknęły w świetle.
Okay, jetzt fügt sich wieder ein.
Cała skóra ukazała się z powrotem.
Das Scan fährt weg.
Skan już podjechał do góry.
Sie sitzt da, sie ist total aufgelöst, aufgeregt.
Usiadła sobie. No i bardzo wzruszona, bardzo wzruszona i jest.
Beruhigt sie gerade.
I Bezus rozmawia, uspokaja. Musi się zneutralizować.
Jetzt kommt sie auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i podchodzi do każdego osobno, składa podziękowania.
Ja, jetzt verabschiedet sie sich und sie ist weg.
Żegna się i znika w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba otrzymała pomoc. Na ten moment zostańcie zdrowi i namaste. Come. Oj. Ops.